Witam. Kolejne nasze autko. Charger, siedemnasty rok, pięć siedem R T. Już śmiga. Zarejestrowany. Tablicy z przodu jeszcze nie ma. Bo nie ma. Trochę się odsunę. W całości pokazać, jak to się prezentuje. Ta strona była uszkodzona. Błotnik, dwie pary drzwi wymienione. I to tyle. Poduszki były całe. Tak sobie to wygląda. Ładnie chodzi, buczy, mruczy. Fajny kolor. U nas mało tego koloru jeszcze. Obrysóweczki, tak jak widzicie, przyciemnione. Tak się to prezentuje. Kółka widać, zawieszenie obniżyliśmy. Obejdę go dookoła, żebyście zobaczyli sobie, jak się prezentuje. Jak zawsze na telefonie. Akurat przestało padać. Mówię, zrobię krótki filmik. Pokażę machinę. Zaraz zrobię krótką przerwę, otworzę maskę. Pokażę, co siedzi pod spodem. Tak się prezentuje z zewnątrz. Taki silniczek pięć siedem Hemi z dołożonym dolotem Injen, żeby troszkę lepiej brzmiało, lepiej łapał powietrze. Jeden z lepszych dolotów. Śmiało mogę polecić. Tak się to prezentuje. Teraz przejdziemy dalej. I wnętrze. Nagłośnienie Alpine. Powolutku przejdę. Pokrótce pokażę. Wentylowane fotele, grzane. Tak się prezentuje z zewnątrz. Przód. Zobaczymy, czy są drzwi otwarte. Z tyłu są, o dziwo. Mamy tył. No i fotelik. Jak to u nas musi być fotel.
Też podgrzewana tylnia kanapa. Perforowana skórka. Samochód ma sześćdziesiąt siedem chyba tysięcy kilometrów. Zaraz zobaczę, czy nie skłamałem. A nie, przepraszam, sześćdziesiąt dwa. Tak się to prezentuje. I mamy środeczek, tak? Zegary, łopatki. Nie ma aktywnego tempomatu. Chyba tylko tego brakuje i szyberdachu. Radyjko. O, tablica leży. I widzicie, samochód kupiony w Miami, zadbany, fajny. Na to musicie też zwracać uwagę. Akurat w Dodge'u, tak? Samochód jeździł w ciepłym klimacie. I nie ma co ukrywać, pokażemy. Te plastiki w Dodge'u takie są, jakie są. Widzicie, odkształcają się w cieple. Trzeba będzie to rozebrać albo wymienić, coś z tym zrobimy, bo to tak nie może być. Fotele z pamięcią, światła na auto. Spróbujemy. Może będzie słychać, trochę go przygazuję, ma aktywny wydech. Może się uda coś usłyszeć. Tak sobie to mruczy. Pokrótce. Radio jeszcze nie przeprogramowane. Pewnie to zrobimy. O, światełka. No to znacie z filmików to wnętrze. A, dodatkowo w lusterkach ma blis, jakąś tam światełko, doświetlanie, no takie tam. Dobrze wyposażone autko, zadbane, niezniszczone, niestyrane. Poduszki były całe. Mój bałagan. Bagażnik oczywiście zawalony bałaganem standardowo, bo tylko przekładamy. Nie ma komu posprzątać, że tak powiem. Wyjdę jeszcze raz. Już teraz na szybko nie będę przerywał. O, możecie zobaczyć, przemalowaliśmy tylnie lampki. Kierunki zrobiliśmy, włączę wam. Pokażę, nie będę przerywał, bo to nie chce mi się. O, kieruneczek. Przeciwmgielny też jest oczywiście zrobiony już jak trzeba. Tak się prezentuje kieruneczek. Tak się prezentuje autko. Tak jak widać z przodu obniżone. Taki oto stworek.
Całkiem nie najgorzej, prawda? No to trzymajcie się do następnego. Niedługo coś nowego nagramy, coś pokażemy. Może z warsztatu tym razem. Się weźmiemy za jakieś auto, pokażemy, jak się tam pracuje przy samochodach. Może jakieś inne przyjedzie w międzyczasie. Taki oto Chargerek pięć siedem R T. Teraz jeździ. Można zobaczyć na mieście. Trzymajcie się. Elo.